Nienawidzę mojej zjebanej roboty. Żebyście zrozumieli ból, jaki dzień w dzień odczuwam, opiszę wam te bezużyteczne zera, z którymi muszę pracować. Pierwsza jest ta jebana lampucera. Modelka od siedmiu boleści. Okej, jest zajebiście seksowna, ale do ciężkiej kurwy nędzy. Kompletnie bezużyteczna. Ciągle tylko siedzi, poprawia grzywkę, sprawdza, czy jej się rzęsy nie rozjebały, etc. Wydaje się jej, że jest samowystarczalna. Nie bierze nawet pod uwagę, że ktoś mógłby jej pomóc. Niestety, jest tępa jak wiadro kartofli. Dzień w dzień patrzę na nią z podziwem, że radzi sobie z procesem oddychania. Następna laska to jej kompletne przeciwieństwo. W sumie nie zdziwiłbym się, gdyby okazało się, że jest jedną z najinteligentniejszych osób na ziemi. Ma nieograniczone ścieżki kariery, a jednak gnije tu z nami. Jest zerem nawet na jebanej skali stuleja. Czasem dochodzą mnie pytania, czy ona aby na pewno się myje. Przypuszczam, że jest lesbijką, bo za każdym razem, kiedy przyjeżdżamy obok sklepu z narzędziami, to jęczy jak suka w rój. Ale pierdolonym klejnotem w tej koronie jebanego przegrywu musi być oczywiście ćpun. Ale nie, nie jest to zwykły ćpunek, jakich widujecie na ulicach. Ten koleżka jara zielone przed, po i w trakcie pracy. Nie był czysty od kilku lat, a dopiero niedawno skończył 22. Ubiera się, jakby wyjęli go z parady dzieci kwiatów w 60., ale żeby wypełnić obraz pierdolonej rysy na gównie, codziennie przyprowadza do roboty psa. I każdego kurwa dnia muszę ignorować dupsko niemieckiego doga na mojej mordzie. Chuj, czasem zdaje mi się, że on próbuje rozmawiać ze swoim stałym kompanem. A no i oczywiście obaj są dzień w dzień głodni. Bez przerwy. Każda trasa musi zahaczyć o co najmniej 4 Burger Kingi. Tak czy siak, no rozbijam się z tymi gówniakami moim vanem tu i tam, rozwiązując przy tym zagadki i inne gówna.